Ilu z was wie o tym, że ewangelista Marek nie pisze ani słowem o żłóbku betlejemskim, ani o narodzinach Jezusa? W Ewangelii świętego Marka Betlejem w ogóle nie istnieje. Marek nie pisze żadnego słowa na temat urodzin Jezusa. Marek nie pisze nic o zwiastowaniu pańskim, o żłóbku, o stajence, o osiołku, o owieczkach, o aniołkach. Wszystkie te historie, które znamy na temat Bożego Narodzenia w Ewangelii Marka nie istnieją. Tak naprawdę Ewangelie dzieciństwa Jezusa są tylko u Mateusza i Łukasza. Ewangelia Marka i Jana zupełnie nie przywiązują żadnej uwagi do tego, co się działo z narodzinami Pana Jezusa. Marek to był pierwszy ewangelista. Jego Ewangelia, chronologicznie mówiąc, była napisana najpierw. Dzisiaj w czytaniu Ewangelii słyszeliśmy sam początek Ewangelii Świętego Marka. Po grecku słowo Ewangelia, euangelion, to znaczy dobra wiadomość, dobre przesłanie. U Mateusza i Łukasza ta dobra wiadomość zaczyna się narodzeniem Pana Jezusa. U Marka nie ma narodzenia Pana Jezusa. U Marka ta dobra wiadomość, dobre przesłanie zaczyna się występem Jana Chrzciciela na pustkowiu. Warto więc pomyśleć sobie, co w tym takiego dobrego? Dlaczego Marek zaczyna swoją Ewangelię, czyli dobrą nowinę, od Jana Chrzciciela? Co Jan Chrzciciel mówi, że jest dla nas dobrą nowiną? Tak naprawdę Jan Chrzciciel nie jest postacią atrakcyjną ani kimś do naśladowania. Nie wiem, dlaczego taką sobie wybrał dietę, szarańcza, miód leśny. Nie wiem, czy ja bym się czymś takim najadł. Ani jego stylu mody też nie popieram, bo to takie skóry zwierzęce na mnie nie wyglądałyby dobrze. Dlaczego więc Marek czyni Chrzciciela początkiem dobrej nowiny? Dwa elementy są ważne. Gdzie Jan Chrzciciel głosi swoją misję, do kogo i co?
Gdzie to pustkowie? Pustynia. Oczywiście nie chodzi tu o pustynię Saharę, gdzie są wydmy i nic nie ma, bo wiemy, że tam była rzeka, tam był Jordan. Chodzi więc o to, że był to teren poza miastem, daleko od cywilizacji. Było to pustkowie, gdzieś daleko, daleko od ludzi. Dlaczego jest ważna ta pustynia, to pustkowie? Pamiętają Państwo, tydzień temu mówiliśmy o przepisach czystości rytualnej. Dla Żydów czystość rytualna była bardzo ważna i wszyscy, którzy byli nieczyści, zostali wyrzuceni z miasta, z wioski i musieli chować się na pustkowiu. Zwłaszcza osoby trędowate. Trędowaci byli ekskomunikowani, czyli lokalna społeczność wyrzucała ich poza bramę swojej miejscowości, aby żyli gdzieś na pustkowiu, aby żyli poza ludźmi, aby nie mieli kontaktu z ludźmi zdrowymi, z ludźmi czystymi rytualnie. Osoby, które były nieczyste ze względów religijnych, również były zachęcane, aby więcej nie przebywać w społeczności. Były wyrzucane z synagog, były wyrzucane z rodzin, były wyrzucane ze społeczności lokalnej. I tacy wyrzutkowie społeczni często właśnie gromadzili się na pustkowiu, z dala od cywilizacji, z dala od wielu innych ludzi. I to do nich mówi najpierw Jan Chrzciciel. To do nich zgłasza, oferuje swoją Ewangelię Jan Chrzciciel. Do tych społecznych wyrzutków, do tych ludzi z marginesów społeczeństwa, których nikt nie chce w wioskach, których nikt nie chce w miejscowościach, których wykopali z synagog, do nich zwraca się najpierw Chrzciciel. To oni są na pustkowiu. Nie duchowieństwo, nie ludzie wysoko urodzeni, nie ludzie bogaci, tylko trędowaci, wyrzutki społeczeństwa, ci, którzy na pustkowiu muszą spędzać swoje życie. A co mówi im Chrzciciel, że jest taką dobrą nowiną dla nas? Jan głosi chrzest nawrócenia.
Nawrócenie pochodzi z greckiego słowa metanoia. Po polsku jest całkiem dobrze przetłumaczone. Nawrócić się to znaczy stanąć, obrócić się do tyłu i iść w przeciwnym kierunku. To znaczy nawrócenie. Zatrzymaj się gdziekolwiek idziesz, nie idź dalej w tym samym kierunku, stop, odwróć się do tyłu i idź w innym kierunku. Pomyślcie, co to słowo nawrócić się, czyli stanąć, odwrócić się do tyłu i iść gdzie indziej, znaczyło dla tych wyrzutków społeczeństwa. Gdy Jan mówi im, zawróćcie się, to Jan im mówi, nie musicie tutaj dalej być. Wasze miejsce jest w waszych rodzinach. Idźcie z powrotem tam, skąd was wykopali. Idźcie z powrotem tam, skąd was wyrzucili. Wy powinniście być tam, gdzie was więcej nie chcą. Dlatego to jest dobra nowina, którą głosi Marek na samym początku swojej Ewangelii. Dla Marka Ewangelia zaczyna się dobrą nowiną o nawróceniu. Nawróceniu tych, którzy byli na obrzeżach społeczeństwa, którzy byli wyeliminowani z życia społecznego, którzy byli marginalizowani. To dla nich jest dobra nowina. Nawrócić się to znaczy, że mogę wrócić tam, skąd mnie wykopano, że przynależę do mojej rodziny, że przynależę do mojej wspólnoty wiary, że moje miejsce nie jest na pustkowiu, nie jest z daleka od wszystkich ludzi, tylko moje miejsce jest w mojej rodzinie, w moim kościele, w moim mieście, w mojej wiosce. Ja mam członkostwo tam, skąd mnie wyrzucono. To znaczy nawrócić się, stań, odwróć się do tyłu i idź z powrotem tam, skąd cię wykopano. Dlatego dla Marka to jest naprawdę dobra wieść. Dla tych wszystkich społecznych wyrzutków to jest dobra wiadomość. Nie dla kapłanów, nie dla bogatych, nie dla tych, co byli u władzy, ale dla tych, którzy byli marginalizowani. Jan Chrzciciel ma wizję nowej wiary.
Jego wspólnota wiary jest wspólnotą, w której nikt nie będzie marginalizowany, w której nie ma ludzi nieczystych, w której nie ma ludzi trędowatych. To jest wizja nowego nieba, nowej ziemi. Oczywiście dla pobożnych Żydów na niebo trzeba było sobie zasłużyć. Na niebo trzeba było sobie zapracować. Trędowaci czy kobiety nieobyczajne, ci wszyscy wyrzutkowie społeczeństwa na niebo nie mieli szansy. Ale w wizji Jana Chrzciciela dobra wiadomość świętego Marka to wiadomość o nowym niebie, o nowej ziemi. Ziemi i niebie, w którym jest miejsce dla każdego i dla każdej z nas. W drugim czytaniu święty Piotr pisał dzisiaj, że oczekujemy spełnienia obietnicy nowego nieba i nowej ziemi. To jest to nowe niebo. Niebo, na które sobie nie zasługujemy, ale je otrzymujemy. Niebo, które jest otwarte dla wszystkich wyrzutków. Niebo, z którego nikt nie może być przez Boga wykopany na bruk. Niebo, w którym nie ma pustkowia dla specjalnych trędowatych i ludzi wyrzuconych. To jest wizja nowego nieba. To jest wizja nowej wspólnoty wiary. To jest wizja nowego Kościoła. My wszyscy do tego nieba, do tego Kościoła przynależymy. Amen.